Ten konkurs jest organizowany przez Górnośląską Agencję Przedsiębiorczości i Rozwoju, ale w ramach takiego europejskiego programu Enterprise Europe Network, czyli Europejskiej Sieci Przedsiębiorców, by nasi najlepsi przedsiębiorcy, najbardziej innowacyjni byli promowani w całej Unii Europejskiej, ale chodzi nam również o to, żeby byli znani również na Śląsku. Stąd dzisiejsza uroczystość, gala wręczenia tych nagród odbywa się przy okazji fantastycznego koncertu z publicznością gdzieś około dwóch tysięcy ludzi.
Oto, drodzy Państwo, innowacyjne rozwiązania zgłoszone do konkursu przez mikroprzedsiębiorstwa.
Jest kilka kategorii, od przedsiębiorstw mikro poprzez małe, średnie, po jednostki badawczo-rozwojowe. Każdy się może zgłosić, jeśli ma bardzo dobry, jego zdaniem przynajmniej, pomysł, czy też rozwiązanie, które już funkcjonuje.
Gratuluję i dziękuję wyróżnionym.
Tego typu wydarzenia są promocją innowacyjności, promocją tego, że na Śląsku powstają innowatorskie, innowacyjne, nietuzinkowe rzeczy. I między innymi dlatego Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia, przewodniczący Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii od zeszłego roku przyznaje nagrodę specjalną dla najbardziej innowacyjnego rozwiązania dla firmy, która ma swoją siedzibę na terenie właśnie naszej metropolii.
Nasze rozwiązania znajdują zastosowanie w wielu strategicznych dla gospodarki kraju sektorach.
Obserwujemy tą transformację naszego regionu przez dwadzieścia dwa lata i rzeczywiście na początku no, no, byliśmy taką przysłowiową montownią. Dzisiaj te nowe decyzje o wsparciu, te no, nowe inwestycje, które my ściągamy z, całej, z całego świata, to, to są bardzo zaawansowane technologicznie. Te miejsca pracy są wysokopłatne, wymagające specjalistów z, naj, no, no, z szerokiej i najwyższej półki i branży. Dlatego ja się cieszę, że my możemy brać udział w tak ważnym wydarzeniu, pokazywać te firmy, chwalić się tymi firmami.
Oto laureaci nagrody głównej i nagród specjalnych w konkursie.